Dzień dobry, dzisiaj będziemy sobie grać hi- ki- kurde, Kingdom of Hearts. Mm, tylko problem jest w tym, że mi troszeczkę ręka ścierpła. Mi się gorzej będzie grać, no ale dobra. Jakoś na tym wyrobię, nie? Ja w ogóle ten poziom już, nie wiem, znam, nie wiem, z dwie godziny, trzy godziny, coś takiego. Gram ten poziom i już go prawie przeszedłem, bo ending jest na siedemdziesięciu procentach, w sensie kończy się poziom. A ja mam pięćdziesiąt sześć jako besta. Więc wiecie. Formalność, że tak powiem. Nie wiem, czy nie jest muzyka za głośno, więc ściszę tutaj troszeczkę. Po prostu jak będę sobie nagrywać, to będę ściszać muzykę, a jak ten. A jak będę sobie tak grać dla siebie, to będę miał głośniej. Już jak mi laguje czasami. Dobra, czas na najgorszy moment. Jest dobra, przeszedłem to głupie. Mamy to. Ja nie mogę tak szybko. Ej, dobra, jest drugi demon. I to jeszcze mityczny. <laughs> Ja nie mogę, jak się cieszę. Nie wiem, czy to jest mój hardest, ale wiem, że bardzo lubię ten poziom. Świetny jest. Kingdom of Hearts. Wiedziałem, że ja to dzisiaj wbiję. Dzisiaj ten poziom został wprowadzony do weekly, czy tam... Chyba tak, chyba dzisiaj. I dzisiaj go przeszedłem. Ja nie mogę. Ale fajnie. Demon Crusher. Co? E, dobrze, więc ja na chwilę idę sobie. E, dobrze, jakby już jestem. I słuchajcie, dałem łapkę w górę. I teraz pytanie. Czy ten poziom faktycznie jest easy demonem? Według mnie zdecydowanie tak. Jakby według mnie nie należy on nawet... Nie powinien on być demonem, ale on nim jest. Co mogę powiedzieć? Ja bardzo ten poziom lubię i no fajnie. Attempty trzysta pięć. <laughs> Yy, No co mogę powiedzieć? Kingdom of Hearts. Zarąbisty poziom. Zaraz idę go pokazać wszystkim, kogo znam.